A już w dzisiejszym odcinku z gry Heavy Rain.
Masz pięć minut, żeby odciąć sobie czubek jednego z palców przed kamerą.
Ja pierdolę. I...
Trzy, dwa.
A, nie, najgorzej. Siema, witajcie w kolejnym filmie z gry Heavy Rain. A dzisiaj wcielimy się w naszego Maciusia. Chyba. Zobaczymy, co dzisiaj na nas czeka. Hmm. Nie wygląda za fajnie. Wygląda wręcz przerażająco. Ty, tam się obróć, tam, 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 tam. Co to jest?
Porcelanowe jaszczurki.
Porcelanowa jaszczurka.
Nie pasują do reszty tych staroci. Wyglądają na nowe.
Coś musi być w którejś z tych jaszczurek. To pewne. Dawaj, bierz. Jeb! A nie, najpierw... O, o! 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 Klucz. Bierz klucz. Może będzie coś jeszcze w tych jaszczurkach, czy nie będzie? Nie, nie mogę już nawet podnosić. Czyli tylko to musiałem znaleźć. Otwieraj. Hmm. Dziwne stare pomieszczenie. O co może chodzić?
Ile poświęcisz, żeby uratować syna? Masz pięć minut, żeby odciąć sobie czubek jednego z palców przed kamerą.
Ja pierdolę.
Jeśli uda ci się to zrobić, dostaniesz nagrodę.
Wait. Niszczymy imersję. Dobra. Jezu, dlaczego? Ała. Kurde, nie, musimy znaleźć coś, jakieś rzeczy. Ty, co to? Ała! Nie! Nie, to się źle skończy. Tak, przecież to jest stare, brudne i w ogóle. Nie, coś jeszcze, panie, szukaj pan. Coś do dezynfekcji. Czemu tu nic nie ma? Halo, szybko, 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 szybko. Musi tu coś być. Tutaj może w łazience. Jest tu coś? Nie, nie ma tu nic. Ja mam tylko to, naprawdę? Tutaj, w lustrze? Znaczy, ty, chyba że nie mogę nic podnieść przez to, że mam już coś w ręce. To może to mogę odłożyć. O, a ta, muszę to odłożyć. Dobra. I tu w łazience w sumie coś powinno być.
Masz cztery minuty i trzydzieści sekund.
Ja pierdolę. Ty... I co jest? Otwórz to. Kurde, nie obracaj się tak. Bierz to. Bierz to, panie. Co to jest, jak jeszcze raz to dam? Weźmie co... Nie, odkłada. Nie odkładaj! Panie, czasu nie ma. Bierz jak najwięcej rzeczy! Bo nie zdążysz. Dobra, tak ze dwie minuty będą potrzebne na to. Dobra, odkładaj szybko. Idziesz dalej. Bierz wszystko. Ja pierdolę. Kurde, wejdź tam! Jezu, to sterowanie jest czasem tak niefajne. Nożyczki jakieś. Ty, bandaż jakiś by się przydał. Ty, co to? A bo mogę to odłożyć? Jezu, dlaczego ja to odkładam? Czemu mi ten znacznik tak źle pokazywał? Szybko, ile jest do końca? Cztery minuty.
Masz cztery minuty.
Kurde. Yy, jest tu coś? Coś jeszcze? Nie, tu nie ma. W kuchni jeszcze, może. Też powinno coś być. Jest? Jest coś. Alkohol. Zbieraj wszystko, co się da. Tutaj jeszcze coś było. Gdzie? Tutaj jest kran. Ta, trzeba wyczyścić ręce. Dla bezpieczeństwa wiadomo.
Dobra, spokojnie. Robisz to dla syna, pamiętaj. Co to? Metalowa rurka? Po co mi to? Ała. Że rozgrzeć... Ała! Y... A, nie wiem. Tak, to będzie potrzebne przecież, Jezu.
Masz trzy minuty i trzydzieści sekund.
Jezu, trzy i pół minuty. Ten czas chyba w ogóle wolniej leci. Fajnie, że takie mieszkanie jest gaz. O, przytrzymać trzeba. Bo żeby krew później tam zakrzepła czy coś, nie? Dobra, to chyba wszystko, nie? Chyba wszystko zebrałem. Go. Robimy to. Chyba że jeszcze coś mogę. Jest coś jeszcze po drugiej stronie? Tutaj może? O, tu coś jest. Jezu, nie, tyle rzeczy, żeby to zrobić jest. Ała. A to? Dobra, biorę wszystko. Zbieramy, zbieramy inwentory. Nie, odłóż. Mamy już coś innego. Coś jeszcze? Nie. Tak, coś jeszcze. Ty, to jest piła? Nie ma opcji, żebym sobie piłą palec odcinał, ała! Weź mi to jeszcze. Wezmę to jednak tam położę.
Masz trzy minuty.
Dobra, trzy minuty. Robię to. Dobra, dawaj, siadaj. Dobra. Jezu. O kurde. To? A. Nie, odłóż to. Y. Dobra, na odwagę, na odwagę trzeba się napić. Po alkoholu przecież łatwiej. Znaczy tam walić, że alkohol to dopiero po kilkunastu minutach działa, nie? Napijmy się od razu. Ty, mam nadzieję, że nie wypił wszystkiego, nie? Musi coś do dezynfekcji do zostać, nie? Dobra. Dawaj tym. Dawaj. Nie patrz na to, dawaj, rób to. Dawaj. Jezu, to jest trudne teraz. Ty, co to są za myśli? Nie próbuj, spróbuj.
Masz dwie minuty i trzydzieści sekund.
Dawaj. Dawaj, zrób to! Dla syna! Aaaa! Nie, nie, nie. Ła. Nie, jak to trzeba, kurde, zrobić? To trzeba wolniej? Dawaj, nie, nie, nie poddawaj się. Nie poddawaj się. A, ała. Spróbuj.
Nie, bo to jest takie tylko... Kurde. Nie wiem, jak to zrobić! Ile czasu jest do końca? Kurde! Czemu teraz to się nie udaje? Nie stop, żadny stop, dawaj.
Masz dwie minuty i trzydzieści sekund.
Dwie i pół minuty. Nie kaszel. Ale jak to ma działać? Nie ogarniam. Halo, nie zdążę! Pomocy. Może do, do góry? O, wdech, wydech, spokojnie. Wdech. Nie kaszel, debilu. Dawaj. Dawaj, dla syna to zrób. Maciuś! Dawaj. Kurde.
Masz jedną minutę i trzydzieści sekund.
Jak jedną minutę? Halo! Najgorzej. Ja tego nie umiem zrobić. To jest za trudne. <laughs> Nie wiem, jak to zrobić. Nie wiem, nie, on tego nie zrobi. Weź może go tym. To się musi udać, dawaj. Dawaj. Ała! Nie. Zrób to, kurde! O życie syna walczysz. Fuck. Dawaj. Dawaj! Nie, no. On tego nie zrobi.
Masz jedną minutę.
Kurde, jedną minutę, stary, chlej. Bierz więcej tego alkoholu. Pij. Szybko, jedna minuta, dawaj. Na odwagę jeszcze. Dawaj jeszcze jednego albo dwa.
Masz pięćdziesiąt sekund.
No pięćdziesiąt sekund, kurde, dawaj. Zrób to. Dawaj. O, dobrze, jest po alkoholu, będzie łatwiej. Kurde, ja bandaża nie mam.
Masz czterdzieści sekund.
Jak ja mogłem o bandażu nie pomyśleć? Musiał gdzieś być bandaż, dawaj! No i kurde. Rób to, czemu on tego nie chce zrobić? Zrób to!
Nie, najgorzej.
Masz trzydzieści sekund.
Kurde, trzydzieści sekund, zrób to. Dawaj. Da- dawaj, no co jest z nim nie tak? Dawaj, wdech.
Masz dwadzieścia sekund.
No, co się znowu dławisz? dwadzieścia sekund. Dawaj. Wdech. Wydech i to robisz. Próbuj. No zrób to! Zrób to!
Masz dziesięć sekund.
Dawaj!
Dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa,
No dlaczego on tego nie robi? No co ja mam zrobić, żeby on to zrobił? No on tego nie zrobi. Dawaj! No co za debil!
jeden.
No czemu nie?
Koniec czasu.
Czemu on tego nie zrobił?
Zawiodłeś.
No co za debil, no! No jak on tak mógł? No jaki typ? Ja pierdolę, zjebana ta gra. Kurwa, dwadzieścia razy to robi i tego nie zrobił. <laughs> Najgorzej.
Poruczniku, przyjąłem. Jesteśmy na pozycjach.
Świetnie. Nikt nie rusza, dopóki nie dam sygnału, jasne? Przyszpilimy go, jak tylko wystawi nos.
Tak jest.
Fart, że patrol zauważył jego samochód.
Po co tu przyszedł?
A ja wiem. Ty jesteś profilującym.
O kurde.
Myślałem, że czytasz w myślach mordercy.
No właśnie. Zachowanie Ethana Marsa nie pasuje do profilu psychologicznego zabójcy.
A ja wiem, że sąd wybierze twarde dowody, a nie twoje teorie. Ja pierdolę, co ona tam robi? Jak Mars wyjdzie, to baba ma kłopoty.
To jak, poruczniku? Zgarniamy ją?
Nie, zostańcie.
Dlaczego ten debil tego nie zrobił, no?
On się w ogóle... Nie, tak? Kurde, nie pamiętam, jak ten typ się nazywał, kurde. Szymon czy Maciuś? On chyba Maciuś, ty gdzie to było? Tam było to wejście?
Wchodzi do środka. Może tu mieszka. I dobrze, lepiej, żeby nikogo nie było w pobliżu, kiedy Mars będzie wychodził.
Policja! Są na zewnątrz. Chyba przyszli po ciebie.
Co ty tutaj robisz? Śledziłaś mnie?
Później ci wyjaśnię. Chodź, musimy znaleźć inne wyjście.
Kurwa, co on tam kombinuje?
Ty szybko, gdzie jest wyjście?
Czekajcie na mój sygnał.
Nie ma sensu próbować górą.
Ja zapomniałem, że w tym, jak się prawy naciśnie, to są te, takie te...
Na dachu wpadniemy w pułapkę. Najpierw musimy się stąd wydostać. Gliniarze wpadną tu lada chwila.
Tędy chyba nie.
Ciągle tam są. Szukamy innego wyjścia. Jakiś sposób. Musi być jakiś sposób.
O to, tędy. Dawaj. Dobrze, co się drzesz? Wybić jakąś szybę.
Cholera. Za wysoko.
Co za wysoko. Skrzynkę bierej. Dawaj, pchaj to! Szybko!
Ruszamy na mój znak. Zostań tu, Jaden.
No nie! Najgorzej!
Nie ma mowy. Idę z wami.
Dwójka przy drzwiach, zostańcie na pozycjach. Ruszamy.
Szybko! Fuck, wychodźcie stąd! Kurde! Dawać! Szybciej! No kurde! Dawaj, dobrze! Wychodź!
Szybko, chodźmy tędy.
Go fast! Jest! Ty, widzieli chyba. Najgorzej.
Stój, bo strzelam!
A, nie, najgorzej.
To jest Szymon, a nie Ethan.
Szybko! Są coraz bliżej.
Chyba Szymon. Idziecie.
Poruczniku, z zaułka wychodzi mężczyzna z kobietą.
Z kobietą?
Co ja wyrabiam?
A, to ta dziewczyna,
Pomagam uciekającemu
Kurde, znowu te dźwięki w tej grze są... Jezu. Nie, nie da się, nie da się tego dopasować, bo to zaraz znowu będzie za głośno.
która weszła.
przestępcy. Chyba całkiem mi odbiło.
Wszyscy na dół! Są w zaułku! Za nimi!
Do metra!
Go do metra, szybko. Dawaj. Idź tam.
Nie ruszaj się!
Och!
Nie. No jak to? Najgorzej. No nie. A ta se uciekła. Najgorzej. Dawaj, rób coś. Nie. Dlaczego? No nie, kurde, ale lipa. Dobra, to w tym momencie skończę ten odcinek i do zobaczenia w następnych. Elo!